Postanowiłem pokazać, że jednak no, uporem i pracą, prawda, i walką ciągłą, moje właśnie życie to jest taka ciągła walka, yy, ja po prostu mogę tworzyć jakieś rzeczy wartościowe, nawet doniosłe, nawet wielkie rzeczy. W pięćdziesiątym siódmym roku na egzamin przyjechałem na Uniwerek Warszawski, na polonistykę. Zdałem bez problemu. Jeszcze pan profesor Nowak-Dłużewski powiedział, proszę pana, pan ma zdany egzamin, pan ma akademik i stypendium. Ja mieszkałem w akademiku na Kickiego, osiedlanka. Yy, to była jedna knajpa, druga to się nazywała Robotnicza. No i pewnego dnia, kiedy szliśmy do tej osiedlanki, zobaczyliśmy takie, taką scycję, gdzie była bójka. No i, i padały takie hasła, prawda, tam Dolina, Pajęczyna, Kimka. I tutaj nagle mi się jawi w tym całym blasku ten piękny język taki, prawda, orientalny. Mówię, co to jest takiego? A kolega tam już był bardziej taki obeznany. Mówi, a to mówi, oni swoim językiem mówią. A ja mówię, a kto to są? To są, mówi, złodzieje, tutaj miejscowi. To mówię, no jakoś zapoznaj mnie z nimi. No mówię, o proszę bardzo. No i zaczęła się taka nasza znajomość. No ona trwała y, do obrony pracy magisterskiej na temat języka złodziejskiego u pana profesora Bronisława Wieczorkiewicza. Więc profesor zadecydował, że mówi, proszę pana, trzeba robić z tego pracę doktorską. No ja mówię, tak panie profesorze, ale brakuje mi materiału z gwary więziennej i dobrze byłoby, gdybym mógł właśnie wniknąć pod celę. No i załatwił zezwolenie z tym, że o takim fakcie pobytu mógł wiedzieć tylko naczelnik więzienia.
Przy pierwszym wejściu do, do celi zaczyna się sprawdzanie. Pytania o znajomości, o kontakty, o ksywę, no o wyrok. Przy pierwszym wejściu podałem, że siedzę za chuligankę. Yy, dlaczego? Dlatego, że yy, złodzieje nie utrzymują kontaktu z chuliganami, są z nimi w konflikcie, ponieważ uważają zachowanie chuliganów za bezsensowne, które nie daje zysku. Natomiast w grupie złodziejskiej jest odwrotnie. Tu jest ceniony fachowiec, w pierwszym rzędzie profesjonalista, który potrafi zarobić dobrze i ukraść bezpiecznie. Podałem się pierwszy raz za chuligana, za co dostałem manto. To potężne. Ja ćwiczyłem boks. Ja się po prostu broniłem zębami i rękami. Stawałem na uszach, żeby dotrwać do końca. Nawet jak już padałem na, na ziemię plackiem, wstawałem i walczyłem dalej. I oni uznali, to jest nasz człowiek. Przed każdym wejściem do celi to bardzo szczegółowo przestudiowałem akta każdego tam siedzących w tej celi. I ja wiedziałem, jakie są sylwetki, na co tych ludzi stać, jak ja się mam zachować. Mało tego, wiedziałem, że będę musiał ataki tych złodziei uprzedzać. Bo jest tam zawsze w grupie sytuacja ciągłego wyjaśniania swojej pozycji, swojej roli. To znaczy walka twarda o byt w sensie utrzymania swojego statusu, swojej pozycji pod celą. Jeżeli ktoś jest człowiekiem, wtedy byli charakterniacy, później byli grypserzy, teraz są grypsujący. A cały czas jest to człowiek, czy git człowiek wśród młodocianych. I walka o to, żeby być tym człowiekiem, jest ciągła. Tych ludzi nie musi być dużo. Wystarczy garstka i będą trzęśli całym więzieniem. Są tak zorganizowani i tak zdeterminowani, gotowi na wszystko.
A żeby należeć do tej grupy uprzywilejowanych, to trzeba zasłużyć na to. I wtedy przechodzi się okres takiej próby, ona się nazywa Amerykanką, i ten, kto próbę wytrzyma, no zostaje uroczyście mianowany człowiekiem. Jeżeli nie trzyma, to jest degradowany, czyli spuszczany w dołek albo krzywiony, czyli degradowany do niższej kasty upośledzonych, rządzonych, tych niewolników, tak zwanych frajerów. I ja wyraziłem wtedy chęć yy, zostania złodziejem, jednym z nich. Zrobili naradę, skomunikowali się z elitą, ponieważ więzieniem każdym rządzi wódz. Wódz ma wokół siebie elitę, to jest przywódców poszczególnych pawilonów. I ta elita z wodzem zadecydowała, że mogę przejść taką Amerykankę. No i otrzymałem swojego mistrza, doświadczonego takiego złodzieja, który uczył mnie grypsery. Poddawał jakimś próbom wytrzymałościowym. Wtedy właśnie mi przypalili grzałko plecy. Po prostu za każdy błąd otrzymywałem kary. Połyk kotwicy. Też mi dano taką próbę. Kotwica to są takie druciki powiązane ze sobą, druty <clears throat> stalowe, zaostrzone na końcu. To się wbija oczywiście w żołądek, w ciało i trzeba Przejść operację, cięcie chirurgiczne. Ja dokonałem tutaj połyku kotwicy z koralikami na te ostre końce kotwicy. Nasadziłem kulki i przywiązałem tę kotwicę na nitce do zęba. Prześwietlenie wykazało kotwicę. Po prześwietleniu za pomocą nitki tę kotwicę wyciągnąłem. Jak się odbyło pasowanie na człowieka? Zebrała się cała ta elita więzienna. Yy, oczywiście odpowiednie słowa przysięgi się wymawia, że będę kradł uroczyście, że nie opuszczę złodziei, swoich kumpli do śmierci. Tak mi tam dopomóż Bóg. I po wymówieniu tego słowa to się klęka yy, na wzór takiej wojskowej, prawda, on uderza tam dłonią po ramieniu. Później nacina przedramię tutaj, yy, nacina, na, nacina ręce innym złodziejom, no i następuje zmieszanie krwi, tak zwane braterstwo krwi. I wtedy się staje jednym z nich, człowiekiem czy bratem. Za opublikowanie słownika grozi mi dintojra, czyli wyrok sądu złodziejskiego, mianowicie czapa, czyli kara śmierci. Sekretnymi językami przestępców zajmuję się od końca lat sześćdziesiątych. W więzieniach dla celów badawczych tych języków przebywałem łącznie około roku czasu w różnych więzieniach: Siedlce, Płock, Wronki, Rawicz, Iława, Mokotów i w innych. O Dintojrze dowiedziałem się z kilku źródeł. Od dawnych, znajomych mi przestępców, od policjantów, nawet z napisów ubikacji na dworcu centralnym.
Stępniak, krawat. Dlaczego przestępcy wydali na mnie taki wyrok, taką dintojrę, krawat, czyli skrócenie o głowę? Otóż dlatego, że <clears throat> uznali, iż niejako zdradziłem ich. Okazałem się złodziejem ich języka. Mają one, oni właściwie trzy świętości, których nie wolno zdradzić. Mianowicie melinę, która nie jest miejscem tylko pobytu, czy spożywania alkoholu, czy spania. Jest to cała instytucja. Jest to świętość, której nie wolno ruszyć. Druga świętość to jest grupa przestępcza, w której wychowuje się recydywista od małego dziecka. Wiąże się z nią. Więcej dla niego znaczy niż ojciec i matka, czy brat i siostra. I trzecią świętością, najistotniejszą w subkulturze przestępczej, jest ich język sekretny, w którym wyrażają wszystko, całe swoje życie, system wartości, reguł, nakazów, zakazów, w którym komunikują się, ostrzegają się, tworzą system samoobronny kodów językowych, którego strzeże się tajemnicy jak źrenicy w oka. Uważam, że moim zadaniem, jakimś celem bardzo ważnym na najbliższe lata jest tworzenie słownika międzynarodowych gwar przestępczych, który umożliwi i ułatwi współpracę naszej policji, no i naszym organom ochrony prawnej. Staram się żyć normalnie, jednakże zdaję sobie sprawę z tego, że rzeczywiście może ta dintojra być wykonana.
Marcepan zatargał na kwadrat bitówę. Uszczelił ją z brochy, a potem jeszcze w cynkówę. Trafili z gitmaną na kwadrat z poprawka. Ziomasy pod kłosem leciała zabawka. Trafili z gitmaną na kwadrat z poprawka. Ziomasy pod kłosem leciała zabawka. Haftował paw jeden, a drugi z gitmano szedł w układ pod misia na bolec ze szpano. Nad rańcem z pawiańcem migana tam była, jak mana cingele i sikor skręciła. Nad rańcem z pawiańcem migana tam była, jak mana cingele i sikor skręciła.